W ostatniej kolejce sezonu zasadniczego rozgrywek drugiej ligi piłkarzy ręcznych MUKS Piaski zmierzył się w hali Centrum Szkolenia Policji z AZS-em Biała Podlaska. Klub z Legionowa wciąż walczył o uratowanie się przed spadkiem, natomiast zespół z Białej Podlaskiej miał szansę wyprzedzić w tabeli AZS Uniwersytet Warszawski i bezpośrednio awansować do pierwszej ligi. Spotkanie wcale nie przypominało rywalizacji wicelidera z przedostatnim zespołem w tabeli. Było bardzo zacięte, wyrównane i jego wynik ważył się do ostatnich sekund. Po początkowo wyrównanej grze goście uzyskali kilkubramkową przewagę. Po pierwszej połowie AZS Biała Podlaska prowadził 14-11. Początek drugiej połowy należał także do gości. W 50. minucie MUKS zdołał jednak odrobić straty. Po trzech kolejnych bramkach Adriana Prątnickiego gospodarze przegrywali już tylko 20-21. Zespół Tomasza Porzezińskiego ambitnie walczył do remisu. Udało się to w ostatniej minucie meczu po rzucie Krzysztofa Kozłowskiego. Niestety ostatni atak AZS-u okazał się skuteczny i goście wygrali 24-23. Kibice obejrzeli znakomite, emocjonujące widowisko. Tomasz Porzeziński odebrał nawet po meczu gratulacje od szkoleniowca drużyny gości.
Przepraszam, się włączam, panie Tomaszu. Gratuluję, naprawdę fajny zespół budujecie. I podobali mi się, bo bardzo ambitnie grali. Widać, że zaczyna jest dobra robota jest tutaj.
No, dziękuję bardzo.
Takie słowa są na pewno miłe, ale trener pokonanej drużyny czuł lekki niedosyt po ostatnim gwizdku sędziego.
Zespół przede wszystkim zasłużył na remis, no, aczkolwiek boisko niestety zweryfikowało bardzo boleśnie, dosłownie w ostatnich sekundach. Zespół oczywiście zasłużył na słowa pochwały, bo jak zresztą tutaj wszyscy widzimy od pewnego czasu, widać postęp, widać walkę, widać zaangażowanie.
Mimo zwycięstwa w Legionowie trener AZS-u Biała Podlaska nie był zadowolony z gry swojego zespołu.
Mam wiele zastrzeżeń do naszej gry, niemniej zwycięstwo to jest zwycięstwo, ale szanuję przeciwnika, który podjął walkę, który walczył, który czuł, że gra z wiceliderem, ale nie miał respektu i podoba mi się ta młoda drużyna.
Jak się okazało wkrótce po meczu, zwycięstwo nie pomogło zespołowi z Białej Podlaskiej wyprzedzić warszawskiego AZS-u, który wysoko pokonał w Białymstoku Słoneczny Stok. Drużyna z Warszawy zakończyła więc rozgrywki na pierwszym miejscu i wywalczyła awans do pierwszej ligi. AZS Biała Podlaska zagra w barażach. Sobotnia porażka nie przeszkodziła gospodarzom w utrzymaniu się w drugiej lidze, ponieważ walczący z Legionowianami o utrzymanie Pabix przegrał w Konstantynowie Łódzkim i nie zdołał wyprzedzić drużyny Tomasza Porzezińskiego.
Druga runda rozgrywek pokazała, że MUKS posiada już zespół zdolny do walki z czołowymi drużynami drugiej ligi, ale żeby walczyć o coś więcej niż środek tabeli, zespół wymaga wzmocnień.
Przede wszystkim rozgrywających. My musimy mieć, bo w tej chwili ci chłopcy, którzy grają u nas na pozycjach rozgrywających, przy całym szacunku do tego, co robią, to niestety są to zawodnicy, którzy zostali zaadaptowani z innych pozycji, najczęściej z pozycji skrzydłowych. I tutaj naprawdę ciężko im się przestawić na inne myślenie o graniu.
Klub szuka zawodników doświadczonych i już prowadzi rozmowy z kilkoma graczami chętnymi do reprezentowania barw legionowskiego klubu w następnym sezonie. Tegoroczny ostatni mecz nie oznacza jeszcze przerwy w rozgrywkach. MUKS czeka jeszcze kilka meczów sparingowych, między innymi z sobotnim rywalem, który będzie przygotowywał się do baraży o awans do pierwszej ligi.